Nogi 13 oczywiście. Siemano. Oczywiście widzę. Który drugi raz to mówię. Ale witam was na kolejnym odcinku. Ale fajny bajer teraz dodałem. Ej, się tylko wydaje, bo ja jednym roku nie mam. Ej, ja na nim tego nie mam. To co, come on. Zobaczcie, widzę. Bo może to był jakiś bug. Bo na RTM jak teraz weszłam, to mam normalnie to. Ej, no zadymiarzu to na szelce na szczęście nie mam. To ja tego nie mam. Widzę, o co chodzi. No. Ja was witam. Trzeci raz to mówię, widzę, nie wiem, o co mi chodzi. Próbuję oczywiście przebić kanał Daniel TikTok, więc subskrybujcie jego, nie, bo to jest jeden z gorszych kontentów. Żartuję, ale jeśli macie, to subskrybujcie, proszę mnie, widzowie. Bo nie wiem, jak ja wam mam prosić. Niedługo wleci moja nuta, więc jeśli chcecie mnie powiadomić, to musicie zostawić suba z dzwonkiem. Bo tak, no to już nie będzie. Widzowie, musimy wygrać dwa razy ten rundę. Widzowie, więc let's go. Gramy sobie oczywiście RT. O, mamy. Spróbujemy się, widzę, tutaj z kimś teamować. Team, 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 team. Poczekajcie, chyba się steamowaliśmy z Lolą. Team? Poczekaj. Idziemy. Ona awczy gdzieś tu. Ej, dobra, ona chyba nie chce się ze mną teamować. Ona po prostu ze mną zatańczyła taniec brawlerów. Szkoda, widzowie. Gale, Gale, Gale. Pogromca duchów. Duch Squeak by miał przerąbane. Widzowie, musimy tu poawczyć. Noż. Widzowie, nie damy sobie rady. Ale prawie było blisko. A teraz zagrajmy sobie lolką. Widzę. Widzę, let's go. Patrzcie, ile mam chromatyków. Jakie jest słaby.
Double trouble.
W ogóle niedawno zdobyłem Surge'a. Ja na nim nawet nie mam pół pucharka. Widzę, to musi się zmienić. No to okej, no to mam pytań. Widzowie, jeśli oglądaliście poradnik gracza, to wiecie już, jak grać w Brawl Stars. Gdzie będzie za chwilę taki fun fact.
Wiem, że da się fajnie tym ultem manewrować. Tylko trzeba się umieć. A ja nie umiem. Griff, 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 Griff. Rozwal tego cuba i spadaj. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Super, super, super. Nice, widzowie. Już czterech brawlerów odpadło? Widzowie, let's go! Dobra. Niech ktoś dojedzie tego Rico w końcu. Widzowie. Niech ktoś go wreszcie dojedzie. Widzę, wiecie po co? Że ten drugi daje wam lepszego speeda? Fun fact. Ale to nie ten chodziło. Widzowie, poczekajcie, bo tu Tanita chyba nie wierzę, chyba trzeba ją wyjaśnić. Dobra, widzowie, let's go. Colt, Colt, Colt! Let's go, widzowie! Let's go! Let's go! Patrzcie na to. Tak się, widzowie, gra. Let's go! Oj, mamy punkty ulepszenia. Pójdą oczywiście na ulepszenie Surge'a chyba, czy na RT'ego. Widzę, nie zwracajcie uwagi na te dźwięki. Lecimy, widzę, oczywiście dalej. Let's go. Piszcie, widzę, jak była u was. Uwaga. Widzę, hashtagiem dzisiejszego odcinka jest: jaka była u was strona pokoju? U mnie lało i w ogóle było brzydko i szaro było. U mnie pogoda była do niczego. Może. A plan w lekcji mamy do niczego. Więc let's go. Dziadek po narkotykach. Daj mi naładować ulta. Dobra. Zbambikowałem to chyba. Pyk. O właśnie, o takie manewrowanie mi chodziło tym Właśnie, widzowie, ja wam to pokazałem. Nie zużyjemy tego tak, bo byśmy to zbambikowali. Ucieczka i lecimy z borowiczkiem. Widzę już. No chodź. Ale borowiczek. Widzę, patrzcie, jak się robi borowiczków. Widzę.
Widzowie, i tak to się robi. Widzę, nawet się spociłem trochę. Ale była essa z borowiczkami. Widzicie, widzę, bo to są borowiczki. Ja was nie obrażam, tylko musicie się nauczyć lepiej i grać. Że dobrze grać. Nie wiem, widzę, jak to wytłumaczyć. Dajemy 40 promokredytów. Widzowie? Dobra, let's go. Gram tym Sergikiem. To widzę, co ja odwaliłem na tym ulcie dziś. To chyba to nie zbambiczyłem. To jest bambiczyć, to jak to robicie, żeby mieć lepszy? Bo to trzeba jakby jeśli chcecie kogoś atakować, to wtedy. O i teraz, teraz, teraz. Widzowie, zbambikowałem to chyba. Czy nie? Dobra, nie zbambikowałem tego. Widzowie, gdyby nie ten ult, to by było po mnie. Bo by mnie tym swoim ciosem zaatakował. Widzowie, i nie zbambiczyłem tego. Dobra, strefa mi to rozbije. Widzę, jestem pro na Sergiku. Nara. Browiczek. Zawczymy tutaj na tą pamkę. Czy ona tam idzie? Ej, chyba tu idzie. Nie, dobra. Nie będziemy byli kok. Nie? No to chodź. Chodź, chodź. Nie idziesz. Dobra, ten kłęb się tutaj. Chodź tu. Patrzcie, jak się widzę dojeżdża. Mam z tą pamką. Wiedziałem. Chodź. Ona ma więcej cubów. Ale tego nie zbambiczy chyba. Tyk, tyk. Ucieka. Widzowie. Patrzcie. Znowu super rzadki. I podwajać żetonów. Okej. Okay. Dlatego się opłaca brać Serge'a. Jeśli jesteście takimi skillerami, to po prostu nawet największy pro, nawet Adam Małysz was nie pokona w Brawlu. O! Widzę, jeśli dobrze się przejrzycie, to widzieliście tam obok Piper jakąś niebieską ciało. To jest nowy skin do Franka. Wiem, że nie był zapowiadany, tylko taki fun fact.
Nara. Bambiczek. I mi to zniknie. Tak. No ja się tym akurat nie przejmuję. Poza chwilą mam znowu ulta. Boże, ale ten El Primo akurat jest bambik. Ubijamy tego Barleya. Ej, widzowie, czemu ja gram z botami? Oj, nawet zrobiliśmy najlepszą akcję. Nice.
Power Surge!
A, jestem blisko. O, fajny fun fact, że jak masz 25 tych, to wtedy masz normalnie bez jedynki. Albo 20, nie wiem, sam. Ile mam na bólu? 0. Dobra. Lecimy ze Surge'em. I lecimy chyba znowu w solówę, nie? Lecimy w solówę totalnie. Okej, let's go! Widzę, tu jest kamera Ertiego, a tutaj obok Piper, tam dynka nawet leci, to jest nowy skin do Franka. Nie był zapowiadany, ale taki fun fact, że to jest przyszły. Oni już planują przyszłe skiny. Nawet dobrze nie ma tego Halloween. Oni już planują kolejne skiny. To ma być mega potwór Frank. Mam kontakty ze Supercellem, więc mi mówią na bieżąco. Więc let's go. O, patrzcie, a tam mamy normalnie trzeciego. Okej, Rosa, Rosa, Rosa. Czy ja mam, po prostu ja mam większy zasięg, a nie to jest na speeda. To by było widać efekt. Zbambiczę to. Czy nie zbambiczę? Patrzcie. Ja tego nawet nie zbambiczyłem. Griff, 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 griff. Essa, essa z nim. Teraz. Zbambiczyłem to delikatnie. Ale dało się radę. Piąta ranga na Surge'u. Nice. Widzę. To wiemy. O, co jest? Witamy. Iga jest nowym członkiem. Poczekajcie. Ej, są online trzy osoby!
Poczekajcie, napiszemy gramy. G. Poczekajcie jeszcze raz. G. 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 R. G. R. A. M. Y. No jak to wysłać? A, widzowie, ja jestem nowy w tym klubie. Boże, czemu ja umiem to wszystko zbambiczyć? Nóż! Widzowie. Aha. Poczekajcie, bo to muszę zrestartować. Witam, widzowie, po przerwie. Mi to zajęło jakieś pół godziny. Ale wy to widzieliście jako 5-10. Że wy to od razu widzicie. Jestem już po restarcie telefonu. Bo nie chciało wejść i się okazało po prostu, że miałem pełny folder. Musiałem go po prostu wyczyścić, ale ja o tym nie wiedziałem, więc zrestartowałem. Mortis, Mortis, Mortis. Jest bomb. Dobra, przez przypadek mi kliknął ten ult, widzowie, i to serio mówię. To ja walnąłem do kaktusa.
Somebody call for Surge, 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 surge!
Kiełek, kiełek, kiełek. Chodź.
Somebody call for Surge!
Idziemy, idziemy, idziemy. Tam pomylię szybciej. Tu. Unikam tego bullita i lecimy na Gale'a.
Somebody call for Surge!
I mamy oksy. Let's go, okularki. Bambiczę to? Nie zbambiczyłem nawet! Widzę, jestem dominujący na mapie.
Surge, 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 surge!
Idziemy przejąć środek.
Super Surge!
Nara, bambiczku. Zbambiczył to.
Somebody call for Surge!
Cyk. Widzę? Nice.
It's party time!
Dobra, lecimy knockout.
Przepraszam.
Time to take out the rubbish.
Czekajcie, jeszcze raz.
Up you!
To jest butelka Max. Max, nie śmieć! To pani naśmieciła.
Try to keep up.
Tak ona to wywaliła. I potem
Numpty!
aż to odwalił. No to widzę, to już jest grubsza rozkmina na inny odcinek. Nie będzie aktualizacji Brawl Talka, po prostu widzę, bo byłem rozchorowany, więc nie będzie, sorry. Widzę, wiem. Ale będzie dużo takich różnych analiz ogólnych. Widzowie, więc oczywiście subskrybujcie. Amortis XD. Zostawimy sobie to na następną rundę.
Somebody call for Surge!
I patrzcie, zaraz widzę, co ja odwalę. I lecimy tutaj na kogoś. I lecimy. Czekaj na tego Mortiska. Let's go. I patrzcie, widzę teraz na to. No i znowu widzowie, miałem jakąś... O, 115. Okej. Widzę, jak mi... O! O, Supercell ID, no to mów Supercell. Aha. Głoś. Aha, on gra tylko w gry od Supercella. Gdy... Patrzcie, bo mi zbyt... Widzę, jeśli mi coś wysyłacie, to proszę, dajcie mi chociaż emotki. Widzę, będę wam naprawdę bardzo wdzięczny. Jeśli, widzowie, jeśli mi wyślecie coś, to musi być co najmniej emotka albo jakaś ikona gracza. Jeśli tak, to was pozdrowię na odcinku. Ja widzę, mam na drugim koncie tą emotkę.
I'm sugar and spice.
Arab Max. Aha, nie. Nie to z Bambicza? Okej. Ale zostawię sobie tego ulta, bo został tylko ten grom. I już go tutaj par. Noż, nie przerywaj mi kwestii. Nice. I kto najlepszą akcję? Max, ale okej, dobra. Wybaczaj. Albo na tą Pam tu leciała. Widzowie, i to chyba będzie na tyle z tego odcinka. Tak, tu z dude budus. Oczywiście widzę, subskrybujcie po więcej. Widzowie, poczekajcie. Kolecka jesteś. O, to oto pani. To hyperdoładowanie, nie? Supercell mi dał ponad dwa takie hyperdoładowania. No żartuję, ale jeśli chcecie je mieć, to napiszcie. Ja oczywiście będę je miał. Bo jak będę miał... Poczekajcie, da mi radę to z tydzień wytrzymać, bo jeśli tak, to ja sobie nie kupię tego nowego karnetu, tylko sobie kupię hyperdoładowanie. Błagam, że to wytrzymało mi do przyszłego miesiąca. No i Brawl mi się zwiesił. Poczekajcie. Zobaczcie, jak ja zresetowałem telefon. O. Tak? Coś się odwala? Boże, znowu lagi. O. Jeśli one mi wytrzymają tydzień, to... Noż, nie chcę! A, to i tak mi... I to jest, co to jest? Dobra, wytrzyma mi to tydzień. Tylko nie mam teraz... Nie wiem, czy to do... A ja nie mam Maisie, no właśnie, ja bym ją od razu miał. Nie wiem, widzę, czy mi się opłaca kupować samą, czy prosić o to, moją kartę. Ale myślę, że mi wystarczy to samo, nie? Będę miał właśnie do koletki. Jeśli widzowie, wyślijcie mi postać albo skinka halloweenowego. Najbardziej bym chciał tego groma. Jeśli mi go widzowie wyślicie, to ja wam wyślę tak w tajemnicy. Kto pierwszy, ten lepszy. Wyślę wam... A, muszę mieć 11 poziom. To widzę nic z tego. Chyba, że ją sobie będę ulepszał. A Jessie mam? Błagam. Jeśli nie, to muszę się sfokusować na tę koletkę biedną. To jest na 7. A potrzebuję na 11.
No to widzę, coś czuję, że chyba będzie przekichane. Ja mam z cukierkowego szału. O, ty widzowie, wieża. Trafił. To widzę też na dłuższą metę, no to teraz sobie to wszystko zrobimy i no i widzę się musimy pożegnać. Więc tego Squeaka to ja sobie dam może RT'ego. No to widzę narka. Pa.